Kolejny dzień na Zanzibarze. Jesteśmy na plażach. Martynka, jak się nazywa ta miejscowość w końcu? Kwi... Kiwengwa... Ki... Kiw... Powiem wam tak. No taka na K. Taka na K, co jest na wschodzie. No i kończy się na A. I ta miejscowość tutaj, plażę ma akurat teraz nie najładniejsze. Idziemy zobaczyć łódki. Dzisiaj mamy taki plan, żeby sobie popływać łódkami z żaglem. Ale oczywiście liczymy na to, że nam podadzą jakąś fajną cenę, bo jak będzie cena zaporowa, no to nie będziemy pływać tutaj, pojedziemy sobie jeszcze na trzy inne plaże, mamy taki plan. I tam ewentualnie popływamy łódkami. Siadajcie. To co, wskakujecie do łodzi? Pan montuje ster. Monia, Martynka. Wsiadajcie, wsiadajcie.
Tędy wejść, tak?
Aha. Tutaj, tędy przejdźcie. I płyniemy taką łodzią. Proszę bardzo. Prawo, lewo sobie usiądziemy. Dziewczyny gotowe? Okej, jeszcze ja sobie tutaj wejdę tylko. O. Trzymaj. Jak coś. Up. Dobra. To siadamy.
Jezu, jak tu właśnie przy, przy tej ilości ludzi?
Co? Ready? Ready, steady, go. Up. To lecimy. Mamy tutaj kapitana, załoganta. Pomóc. Tutaj kolega ładnie popycha. Tam kolega ładnie ciągnie. Dwa specjalisty. Patrzcie, już jesteśmy na wodzie. No to płyniemy. Utargowaliśmy trzydzieści minut rejs, dwadzieścia dolarów, osiemdziesiąt złotych za pół godziny. Tamten chciał.
Ale co jest ważne, że tylko w trójkę jesteśmy.
Tak, nie płyniemy tak jak tam całe stado.
Bo tam jest kilkanaście osób.
Zobacz, wymiana steru. W sumie rumpla do steru. No to płyniemy. Powolutku. Wiaterek słaby, na szczęście. A jak to wygląda? Wygląda to tak. Taki widok jest z plaży. Takie widoki.
No to przepłynęliśmy tutaj na jakąś małą wysepkę podwodną. Pan wyciągnął ze cztery, co to były?
Rozgwiazdy.
Rozgwiazdy, ale szybko żeśmy je wrzucili.
Piękne, kolorowe i wie, różnej wielkości, nie?
Pięknie kolorowe. Tak, szybko je wrzuciliśmy do wody, bo one nie za bardzo mogą tu być i tak naprawdę chyba nie powinni w ogóle ich wyciągać. No ale oni mówią, że nie ma problemu. No przecież dla turystów nie ma problemu. Ale tak naprawdę szybko je schowaliśmy do wody i płyniemy dalej. A tak naprawdę to chyba wracamy. Naprawdę, naprawdę. Dzisiaj słowem, y, y, sponsorem jest słowo naprawdę.
Oj, od razu było
Było zobaczymy? Takie mamy tu kolory. Oto zbliżamy się do brzegu. Łódź nabiera prędkości. Zaczęło trochę powiewać. No fajna wyprawa. Za rozsądną cenę. dwadzieścia dolarów za trzy osoby. Pan oczywiście na początku chciał dychę za osobę. Nie, na początku chciał czterdzieści w ogóle. No. Ale powiedzieliśmy mu, że my nie chcemy snurkować ani tam się wygłupiać. Nie będziemy wychodzili z łódki, tylko pół godzinki, czterdzieści minut i wracamy. No to wracamy. Bardzo fajnie. Jakbyście byli, polecamy, żeby się przypłynąć dla, dlatego, żeby to zobaczyć, jak to wygląda.
No, żeby usiąść do takiej łódki, nie?
No.
No to jest
To z brzegu to trochę inaczej wygląda, poza tym hotele tutaj z, y, od strony morza też wyglądają inaczej. Plaża wygląda zupełnie inaczej. No to pan kapitan teraz zrobił zasilnik, żagiel zwinęli i płyniemy. Tylko żeby nam tutaj ruskich nie potopili po drodze. No i dopływamy. Minęło ile czasu? trzydzieści jeden minut. Słuchajcie, normalnie zegarmistrze. Umówiliśmy się na pół godzinki, trzydzieści jeden minut, a my jesteśmy na brzegu. Ale to jest, no to jest widok, ty. Dziewczyny w wodzie, chłopaki na stojąco.
Sukieneczki do góry, żeby nie zamoczyć.
Tak. Bajer jest najważniejszy. I stoimy. Tak stoimy. Hakuna Matata. No i dobra, chłopaki zarobili osiem dych. Za pół godzinki roboty. Uważam, że to jest uczciwa cena z naszej strony, że nie przepłaciliśmy.
Po cztery dyszki. Koszty utrzymania łodzi prawie żadne. Koszty eksploatacyjne prawie żadne. I płyną dalej. Szukać turystów. No i fajnie. Takie mamy tutaj widoki. Taka knajpka przy samej plaży. Z takim widokiem. Idziemy do góry. Zobaczymy, jakie jest menu. Może potem przyjdziemy tu na obiad, jak będą rozsądne ceny. Obok druga knajpka. Naprawdę, klimaty tu mają niezłe. Dobra, wchodzimy do góry zobaczyć. Co wy tutaj?
Meblowanie.
No tak to wygląda na dachu. Pan tu muzyczkę włączył, mógłby ją wyłączyć. Teraz wyłączyłem mu te głośniki, żeby nam nie zakłócały spokoju. Słuchajcie, zanzibarski pocałunek wygląda tak. Się gość spienił. Ceny w barze. Piwko cztery dolary. Pocałunek zanzibarski siedem dolarów.
Ale mojito
Ale mamy tutaj, mamy tutaj taki klimat i taki widok. Także naprawdę super. I jeszcze pan przychodzi i polewa, żeby nie brakło. Albo może stwierdzi, że jak wylał jedną, to przyniesie drugą. No słuchajcie, powiem wam, że super miejsce. Piwko w rozsądnej cenie. Takie tutaj nawet puławeczki do pobujania. Ale się chłodno zrobiło. Dobra, i tak musimy wracać do hotelu. Chłodno zrobiło się, tak, mamy jakieś dwadzieścia osiem stopni. Ehm, idziemy do hotelu, bo niestety, niestety albo stety, stety. Musimy popracować. Ja muszę do komputera usiąść na dwie trzy godzinki. Martynka też musi zrobić swoją pracę. Także lecimy do roboty. Po drodze jeszcze musimy kupić jakąś kolę, wodę. A potem obiad i spacer chyba w drugą stronę wyspy. A w drugą stronę plaży, bo jesteśmy na jednej wyspie. No i zaczęło padać. Nasz pierwszy poważny deszcz. Poważny. Jak poważny, jak poważny, zobaczymy. Rano grzmiało strasznie. Właśnie wziąłem drona. Zobaczcie. Miałem iść nim polatać, bo jest naprawdę super odpływ, bardzo duży. A tam zamknięte drzwi są. Muszę tędy przejść przez bramę. No ale nic, chowam się. <laughs> Ole nawala, ty, krople jak grad. O. O, to polatałem. Z drugiej strony dobrze, że dron nie jest w powietrzu.
No wracam do pokoju. Popracuję, to myślę dwadzieścia minut. Będzie po deszczu. Nie ma żadnego problemu. Aha. Wracam właśnie. <laughs> No, tak się udało. No i chyba po deszczu. No jak widać, kropi troszkę, po basenie widać. Słuchajcie, ale jeszcze jedna sprawa. Tak jak mówiliśmy wcześniej, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć bungalowów. Czyli może być dwanaście osób, a my jesteśmy tu cały czas we trójkę tylko. Martynka, Monia i ja. No, pada jak pada. Już coraz mniej. Ale Martynka nie marnuje czasu, żeby podnieść swoją formę. Teraz to, co robi, nazwała tańcem w deszczu. Powiem wam, że ja do tańca to nie bardzo, do różańca bardziej, ale żeby takie rzeczy robić publicznie i nazywać to tańcem, ludź. To jest taniec? No to słuchajcie, zjem jajeczka na obiad.
Pomidorki i cebula, więc będzie jedzonko. Takie typowo zanzibarskie.
Szyszki w Zanzibarze.
Przemierzają ścieżkę nad ocean.
Mieli Państwo takie widoki. Plaże Zanzibaru! Słuchajcie, jest tak. Są takie ładne, z takimi ładnymi dziewczynami i oczywiście z takim syfem, z takim syfem na dole, jak to Martynka mówi. Te glony, wszystkie inne rzeczy. Ale mamy duży przypływ. Znowu. Patrzcie, jak woda za każdym razem następna fala płynie dużo dalej niż poprzednia. Jak to widać.
Kolejna palma w Zanzibarze, która gdyby nie to, że rośnie akurat w tym miejscu, że nikt o nią nie dba, to mogłaby być palmą z Bondwe. A obok tego taki ośrodek. Ona się wygięła, bo tu trochę wieje, jak widać po innych palmach. Niektóre palmy tam koło nas, koło ośrodka, koło naszej willi, koło naszego czego? Tego? Bungalowów. Koło naszych bungalowów. Tak, są po prostu yy, yy, podtrzymywane przez kije.
Takie pale dodatkowe.
Dodatkowe pale, jak mówi Martynka. Daniel na plażach Zanzibaru. Nie wszędzie na Zanzibarze zrobić zdjęcia, jakie robią wszelkiej maści instagramowcy. Przepraszam was bardzo, ale się zmęczyłem. <laughs> Chodząc po błocie. No to idziemy dalej. Tu mamy taki hotel z boku. Patrzcie, jak to wygląda przy hotelu, ładnie posprzątane, elegancko. Ale obok wygląda to tak. Taki jest prawdziwy Zanzibar. A tak to wygląda, jak stoisz w wodzie. Co z tego, że masz taką plażę, jak stoisz w takim błocie. Niestety nie pójdziemy dalej, bo jak widać przypływ odciął nam drogę. Jesteśmy kilometr od naszego hotelu, może dwa. Taki hotel, patrzcie, pięknie wygląda. Ale tu ma tyle kurwa tego syfu. Śmierdzi, nie? Czas na kolację, słuchajcie. Jajeczko, pomidorek, cebulka. Ale wszystko, jakie to ma smaki. No nie europejskie. Bardzo dobre.